Cześć, to znowu ja, Basia, <laughs> na, podczas drugiego nagrania. Dzisiaj będę chciała trochę odkryć przed Tobą tajemnic, na czym będzie polegał ten kurs i czego ewentualnie możesz się spodziewać. Kurs, który zatytułowany jest Tajniki Komunikacji. No dobra, w tym kursie, mój drogi, moja droga, <laughs> znajdziesz bardzo dużo przydatnego materiału, instrukcji, sugestii, wszelkich ćwiczeń, sporo narzędzi do wykorzystania. Będziemy się bardzo, ale to bardzo dobrze bawić. Będziemy także pracować nad zmianą nawyków, nad płynnością wypowiedzi, nad umiejętnością słuchania i zadawania pytań, trafiając w sedno. Będziemy pracować nad budowaniem relacji. Będziemy pracować nad tym, aby nas lepiej rozumiano, aby nas dobrze wysłuchano, abyście wy również lepiej słuchali, lepiej dopytywali i lepiej się komunikowali. Dlatego bardzo, ale to bardzo gorąco będę Cię zapraszać do tego materiału, że pod tym dzisiaj, pod dzisiejszym filmem znajdziesz link. Koniecznie tam wejdź i, i przeczytaj cały harmonogram. Ale zanim jeszcze to zrobimy, to chcę powiedzieć, chcę zrobić z Tobą mały eksperyment. Siedzisz? No dobra, w sumie możesz i stać. Pomyśl sobie teraz, ja wypowiem słowo, a Ty sobie o nim pomyśl. Jabłko. Mhm. I teraz ciekawe jest w tym wszystkim to, że jak wypowiadamy słowo jabłko, to tyle, ile byłoby tu osób, to pewnie każdy to jabłko opisałby na swój własny sposób. Nie wiem, o jakim jabłku teraz ty pomyślałeś lub pomyślałaś. Ja chcę powiedzieć, że myślałam o tym jabłku. A ty teraz sprawdź, czy w twojej głowie, w twojej wyobraźni powstało dokładnie takie samo jabłko. Fajne, co? I to jest właśnie taki przykład, który obrazuje, że każdy z nas, nawet jeżeli słucha tych samych zwrotów, tych samych zdań, może je w rozmaity sposób postrzegać. Dlatego na początek oczywiście najpierw poznamy, jak pracuje nasz mózg i jak my go lepiej możemy wykorzystać, żeby sobie pomóc w tej pracy, bo kurs ten będzie trwał trzydzieści pięć dni.
Będę pracować z Wami regularnie co jakiś czas, ale również będziecie pracować sami. Potem będziemy się dzielić różnymi refleksjami i wnioskami i wprowadzać te ciekawe wnioski w nasze życie. I potem znowu będziemy się wymieniać. I tak będziemy krok po kroku rozprawiać się z materiałem, który dla Was przygotowałam. I oczywiście znowu zachęcam Was do kliknięcia w link pod tym filmem, żeby zapoznać się z całym harmonogramem. Ale na początek powiem tak. Ten kurs konkretnie będzie wpływał na zmianę Twoich przekonań. Także będzie wpływał na zmianę Twoich nawyków, bo każdy z nas jakieś ma. Może również wpłynąć na zmianę Twojego podejścia i chęci do komunikowania się z innymi ludźmi. Wszystko po to, żeby ta komunikacja nie tylko dawała Ci satysfakcję, ale również, żeby dawała Ci konkretne też rezultaty, żeby spełniała też Twoje oczekiwania, żeby stała się po prostu sprawcza. I nie tylko w życiu zawodowym, ale także w życiu prywatnym. I powiem tak, ten kurs ma Cię przede wszystkim nauczyć właściwego porozumiewania się i sprawić, że od tego momentu będziesz osobą, która w sposób odpowiedzialny będzie w stanie po prostu być sprawcza i myślę, że nie zaryzykuję, jak powiem, spełniona, bo dzięki temu całe Twoje otoczenie, czy to są klienci, czy to jest Twoje otoczenie grona znajomych i bliskich, odczują ogromną zmianę. I sam wtedy doświadczysz, że świat jest po prostu lepszy. No dobrze, ja wiem, że wspólnie zrobimy kawał dobrej roboty. <laughs> Oczywiście, jeżeli się zaangażujesz na takim poziomie, kiedy, na takim poziomie, jakim powinieneś. Jeżeli będziesz systematyczny, to ja wiem doskonale, że wyniesiesz sporo wartościowej wiedzy z tego kursu. A ja podczas tego kursu niemalże każdego dnia będę Cię motywować i Ci towarzyszyć krok w krok w całym tym procesie doskonalenia Twoich umiejętności komunikacji interpersonalnych. Dobra? Mam też dwa zdania dla osób, które mnie jeszcze nie znają i po raz pierwszy mnie słuchają. <laughs> W naszym kursie stworzymy przestrzeń dla ludzi, którym zależy na poprawie jakości swojego życia. Poprzez właśnie nabycie skutecznych umiejętności porozumiewania się z innymi.
Będziemy się chętnie dzielić z Tobą swoimi wrażeniami i odczuciami podczas kursu. Tak przynajmniej się to odbywa wśród tych grup, z którymi ja pracuję. I wiesz, co jest najważniejsze? Nieważne, w jakim jesteś wieku, ile masz lat, jakie posiadasz wykształcenie, jaki wykonujesz swój zawód i czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy dziewczyną, czy chłopakiem. To nie ma znaczenia. Wszyscy mamy te same szanse i wszystkim Wam chcę oferować te same możliwości. No dobra, <laughs> to co? Zapraszam Cię do kliknięcia w link. Zapoznaj się z całym harmonogramem i czekam na Ciebie już dwudziestego czwartego marca, bo właśnie wtedy odpalamy cały kurs. Do zobaczenia. Bardzo pogodnego i owocnego dnia Ci życzę.